Dziękuję, że jesteście dzisiaj z nami. To, co chciałem wam powiedzieć. Jak wiecie, od dawien dawna mamy pewne <clears throat> działania, które wiążą się z naszą ukochaną Komisją Europejską, która w typowym odruchu kolanowym, walcząc z terroryzmem, postanowiła zakazać posiadania broni palnej ludziom, którzy z terroryzmem nie mają nic wspólnego, czyli nam. Pamiętacie dyrektywę Bieńkowskiej, pamiętacie ciężką pracę, w którą w rozmontowanie tejże dyrektywy włożyło Firearms United i wiele innych organizacji, które działały i przeciwdziałały temu szkodliwemu dokumentowi. Natomiast to, co osiągnęliśmy w Brukseli, tak naprawdę wygrywając z Komisją Europejską, nie było możliwe bez wsparcia z waszej strony i za to wsparcie jestem wam naprawdę niezmiernie wdzięczny. Natomiast Komisja Europejska po tym, kiedy musiała zaakceptować swoją porażkę w sprawie dyrektywy, postanowiła troszeczkę zmienić swoje podejście do tego, w jaki sposób chciałaby nam zaszkodzić. I tutaj wracamy do tego, co było gorącym tematem naszych wielu rozmów w ciągu ostatnich miesięcy, czyli do zakazu stosowania amunicji ołowianej, oficjalnie śrutu na terenach podmokłych, natomiast wszyscy wiecie, jak wygląda definicja. Część z Was widziała dokumenty tak zwanej fazy drugiej, które już nie mają nic wspólnego ani ze śrutem, ani z terenami podmokłymi, tylko są tak naprawdę próbą wprowadzenia zakazu posiadania i stosowania amunicji ołowianej w ogóle, ale tylko przez osoby prywatne, bo nie dotyczy to instytucji rządowych. Natomiast Komisja Europejska doszła do wniosku, że próba pójścia ścieżką dyrektywy jest dla nich nieopłacalna. Dlaczego? Dlatego, że dyrektywy europejskie mają taki wymóg, że muszą być dyskutowane w komisjach Europarlamentu. A to oznacza, że w trakcie dyskusji mogą się pojawić tacy ludzie jak ja i mnie podobni, którzy ze swoimi argumentami mogą napsuć krwi Komisji Europejskiej, czego już doświadczyli. Drugą cechą związaną z dyrektywami europejskimi jest to, że należy dokonać transpozycji przepisów krajowych, żeby się do takiej dyrektywy dostosować. Znaczy dyrektywa nie stosuje się wprost. Dyrektywa jest tworzona, a następnie wszystkie kraje członkowskie zmieniają swoje systemy prawne, żeby do tej dyrektywy się dostosować. W związku z czym, żeby uniknąć nawet nie tyle transpozycji, co uniknąć konieczności dyskutowania tych dokumentów na poziomie Europarlamentu, Komisja Europejska zdecydowała się pójść ścieżką regulacji.
Regulacja jako dokument prawny nie wymaga przejścia przez Parlament Europejski, nie wymaga dyskutowania na poziomie Europarlamentu i, co chyba najważniejsze z punktu widzenia Brukseli, nie wymaga transpozycji. Przepisy zawarte w regulacji są stosowane bezpośrednio do wszystkich krajów członkowskich. Oczywiście okres przejściowy, to czy inne rzeczy, ale stosują się one bezpośrednio. Po opublikowaniu regulacji ona jest bezpośrednio wymagana do zastosowania we wszystkich krajach europejskich. Dzieje się tak dlatego, że teoretycznie regulacja powinna być dokumentem technicznym opartych na niezależnych danych naukowych. No, co do jakości danych naukowych, z których korzystała ECHA, produkując bodajże 7 wersji dokumentu o szkodliwości ołowiu na terenach podmokłych, to wszyscy sobie doskonale zdajemy sprawę, nie będę was tym zanudzał. Natomiast chciałem z tego miejsca bardzo gorąco i serdecznie podziękować dwóm organizacjom, które są członkami Firearms United Network, które dokonały tytanicznej pracy związanej z analizą tych dokumentów, którymi zajmowała się ECHA, czyli czeskiemu Lexowi i Firearms United Finland. To są nasi przyjaciele, jak ja powiedziałem, członkowie Firearms United Network, którzy naprawdę włożyli ogrom pracy w to, żeby przygotować podwaliny prawne do tego, co wam za chwileczkę powiem. Natomiast wracając do tego, co chcę powiedzieć. Stosując podejście związane z regulacją, a nie z dyrektywą, Komisja Europejska tak naprawdę chciała uniknąć konieczności konsultacji społecznych. Tyle. Ale w tym wszystkim zapomniano, mam takie wrażenie, przynajmniej zapomniano o jednej rzeczy, o jeszcze jednej różnicy, która jest pomiędzy dyrektywą a regulacją. Przez to, że regulacja jest bezpośrednio aplikowalna do systemów prawnych natychmiast, podlega zaskarżeniu. I to jest to, co chciałem wam powiedzieć dzisiaj. Na podstawie artykułu 263 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej Firearms United Network skierowało sprawę przeciwko zakazowi stosowania ołowiu do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Teraz, w przyszłym tygodniu opublikujemy dokumenty związane z naszą skargą. Dokumenty będą w takiej formie, że każda organizacja będzie miała prawo dołączyć się do naszego protestu, czy do naszego oprotestowania tej regulacji, lub też ewentualnie samodzielnie złożyć taki sam wniosek. Z punktu widzenia prawnego to nie ma żadnego znaczenia, czy to będzie dołączenie się do naszego, czy robienie to samodzielne. To, co jest ważne. Ważne jest to, że dostaniecie szymel, dzięki któremu każdy klub strzelecki, każda organizacja myśliwych, każde koło łowieckie, każde stowarzyszenie, które uważa, że ta regulacja narusza jego prawa, będzie mogło przyłączyć się lub złożyć własną skargę przeciwko tejże regulacji do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Do czego Was bardzo gorąco zachęcam. Zachęcam Was, żebyście wzięli tę informację, poszli do Waszych klubów, do Waszych prezesów, do organizacji, z którymi jesteście zaprzyjaźnieni, do organizacji, o których wiecie, tak jak w poprzednim callu robiliśmy w języku angielskim, do kół wędkarskich, które są również dotknięte tą dyrektywą i powiedzieli im o możliwości, regulacją, przepraszam, i przekazali im informację o możliwości przyłączenia się do protestu. Będziemy walczyć prawnie o całkowite odrzucenie zakazu stosowania amunicji ołowianej. Mamy na to odpowiednie dokumenty, mamy naukowe testy, które zostały zrobione, które pokazują, że Komisja Europejska nie ma racji w swoim uzasadnieniu tejże regulacji. I to tyle, co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam, wrzucajcie je w czat, ja będę je wyławiał na bieżąco i będę starał się odpowiedzieć. Tak, całkowity zakaz, no dobrze. Dokładnie tak. W przypadku złożenia podobnych skarg one będą liczone jako jedna z wyliczeniem wszystkich organizacji, które je złożyły, dlatego szykujemy szymel, żeby był dostępny, żeby jak najbardziej uprościć proces składania własnych skarg do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Gdzie się mam podpisać? No jak będą dokumenty gotowe, to zachęcam do wysyłania. O ile dobrze pamiętam, w tej chwili to również osoby prywatne mają możliwość oprotestowania rozporządzenia. Tak, ja przepraszam, znaczy, przepraszam, że użyłem słowa regulacja, kalka z języka angielskiego, bo to jest oczywiście regulation po angielsku, rozporządzenie w języku polskim. W jaki sposób klub może się przyłączyć? Adam, bardzo prosty. Będzie szymel, weźmiecie szymel, podpiszecie go, wysyłacie go drogą elektroniczną do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Tyle, nie musicie robić nic więcej. To my odwaliliśmy całą tą robotę, żeby te wszystkie szymele były gotowe. Będziemy je publikować na bieżąco w przyszłym tygodniu. O jakim czasie mówimy? Jeśli nie udałoby się oprotestować, no jeśli by się nie udało oprotestować, no to do bodajże pierwszego kwartału 2023 wszystkie ograniczenia muszą wejść w życie, więc mamy tak naprawdę 2 lata.
Tak, sędzia sprawozdawca to zbiera. Tak, zdecydowanie. Natomiast tak jak powiedziałem, im więcej organizacji się przyłączy, im więcej osób będzie twierdziło, że ta regulacja narusza ich prawa i je krzywdzi, tym większą mamy szansę na odniesienie sukcesu. Co jeszcze, moi mili? Pytajcie. To jest jakieś pytanie o dyrektywę. Znaczy, nie obraźcie się, ale nie będę dzisiaj mówił o dyrektywie. Dzisiaj mówimy o rozporządzeniu związanym z zakazem ołowiu. Jeżeli jest potrzeba, żebyśmy porozmawiali na temat dyrektywy, to postaram się zorganizować jakiś inny termin, jak trochę odetchnę, żebyśmy do tego wrócili. Od wysoko postawionego źródła w niemieckich organizacjach słyszałem, że będzie forsowała wersję zakazu, która zezwoli na używanie amunicji ołowianej na strzelnicach. Rafał, ale na jakich strzelnicach? Widziałeś dokumenty fazy drugiej. Tam jest eksplicitny zakaz stosowania amunicji ołowianej na strzelnicach otwartych, o ile nie są to strzelnice wojskowe i należące do służb. Więc nie wiem, co komisja będzie forsowała. Ja opieram się na tym, co jest w tej chwili dostępne. Dokumenty będą dostępne do pobrania na stronach Firearms United. Czy strzelnice powinny brać w tym udział? Oczywiście, że powinny brać w tym udział. Przecież od tego zależy to, czy będą w stanie funkcjonować. Definicja terenów podmokłych jest tak rozległa, że można pod nią podciągnąć wszystko, co się tylko da. Rozporządzenie jest już zrobione, opublikowane. Bodajże w styczniu zostało opublikowane w Eurolexie. Nie mogę, Rafał, nie jestem w tej chwili w stanie mówić o procentach usuwanego ołowiu. Skontaktujmy się, przegadajmy, to nie jest temat na tu i teraz. Co z PZEU? Co z PZEU? Z PZEU będziemy rozmawiać w przyszłym tygodniu. Jak wygląda sytuacja w Czechach? No, sytuacja w Czechach wygląda tak jak w wielu innych krajach, tak? To, że organizacje się nie zgadzają, to jeszcze nie znaczy, że rząd się nie zgodzi, tak? Tak jak powiedziałem, czeski Lex bardzo mocno nas wspiera jako członek Firearms United, wykonuje ogrom swojej pracy. Słuchajcie, nie rozbijajmy tego na atomy. To nie jest kwestia tego, jak to wygląda w tym kraju czy w tamtym kraju. Nie możemy oglądać się na to, czy dany rząd pomoże, czy nie pomoże. Albo weźmiemy sprawę w swoje ręce, przeniesiemy walkę na poziom Trybunału Sprawiedliwości i będziemy walczyć o swoje, albo przegramy, bo nikt tego za nas nie zrobi. Liczenie na jakikolwiek rząd, czy czeski, czy fiński, czy dowolny inny, nie ma najmniejszego znaczenia. To nie oni mogą to dla nas zrobić, to my musimy zrobić to sami dla siebie i dla obrony swoich praw.
Nie pamiętam numeru. Są informacje na stronach Firearms United. Jakie są szanse? Nie wiem, jakie są szanse na to, żeby udało nam się zwalczyć to rozporządzenie. Natomiast posłuchajcie, jak w 2015 roku braliśmy się za rozmontowanie dyrektywy bieńkowskiej, to wszyscy pukali się w głowę i mówili, że nie mamy najmniejszych szans, bo jest nas kilkanaście osób w całej Europie, które mają budżet, który jest śmieszny, a stajemy przeciwko Komisji Europejskiej, która ma budżet 800 milionów euro. No i co? No i po 3 latach okazało się, że 80% początkowych zapisów dyrektywy z niej wyleciało, bo myśmy nie odpuścili. Ja nie mam zamiaru kalkulować szans, czy nam się uda, czy nam się nie uda, a jak szanse są niskie, to nie próbować. Nie będę kładł się na plecy tylko i udawał martwego, tylko dlatego, że ktoś sobie tak wymyślił. Będę walczył o swoje prawa i zachęcam was do tego, żebyście wy również walczyli o swoje prawa. Tak jak powiedziałem, nikt za nas tego nie zrobi. Realny aparat przymusu. No. <laughs> Taki sam jak w każdym innym przypadku, tak? Aparat wymuszenia państwa. A PZSS? Poproszę o inny zestaw pytań. Przemku, tak, o ile pamiętam, osoba prywatna, która uważa, że jej prawa zostały naruszone, również może przyłączyć się do tego protestu, ale sprawdzę to jeszcze tak, żeby mieć 200% pewność, że mówię prawdę. Natomiast na ile pamiętam moją ostatnią rozmowę w kancelarii z naszymi prawnikami, to osoba prywatna również może się do tego dołączyć. Marcin, odnośnie steel shotów, bardzo fajnie, tylko że sam wiesz, że lufy nie są zaprojektowane na strzelanie ze śrutu stalowego i żywotność lufy będzie kilku, jeśli nie kilkunastokrotnie krótsza. Z PZW nie rozmawialiśmy, dlatego zwracam się z tym apelem do was. Jeżeli macie możliwości, macie kontakty, rozmawiajcie i informujcie wszystkie organizacje, które są dotknięte tym rozporządzeniem. My naprawdę nie jesteśmy w stanie być wszędzie. Robimy to, co możemy w czasie wolnym, po nocach. Nie jesteśmy już w stanie zrobić więcej. Jeżeli ktoś ma kontakty do Polskiego Związku Wędkarskiego, zwróćcie się do nich, porozmawiajcie z nimi. My nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jesteśmy w tej chwili w stanie zapewnić obsługę prawną, jesteśmy w stanie zapewnić dokumenty do wykorzystania, ale nie jesteśmy w stanie wziąć na siebie ciężaru dotarcia do każdej organizacji w Europie, bo mówimy o Europie, a nie tylko Polsce, która powinna o tym wiedzieć.
Kto się przejmie z prawotwórców? Nie wiem, kto się przejmie. Jeżeli wygramy przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości, to będą musieli wycofać to rozporządzenie i tyle. I to jest coś, co mnie interesuje, a nie to, czy ktoś się tym przejmie, czy nie przejmie. Podejście PZSS-u, nie wiem, posłuchajcie, ja naprawdę nie miałem, ja nie chcę brzmieć w taki sposób, że nie wiem, PZSS jest zły. Ja nie miałem możliwości kontaktu z PZSS-em. Jak się pojawi, to na pewno będę z nimi rozmawiał. Tylko że kołdra jest krótka, tak? Czasem musimy spać. Pesymistyczny scenariusz. Jak będzie wyglądała sytuacja strzelectwa? Strzelectwa w ciągu 5 lat w Europie nie będzie. To jest pesymistyczny scenariusz. Bo nikogo nie będzie stać na amunicję i nikogo nie będzie stać na to, żeby strzelać. Do kiedy dajemy sobie termin na złożenie dokumentów? Jak najszybciej. Jak tylko będą dostępne w przyszłym tygodniu, to zachęcam, żebyście to robili jak najszybciej. To nie ma co zwlekać. Te dokumenty będzie można składać przez dłuższy czas, ale to mówię, to trzeba robić jak najszybciej. To mamy w tej chwili szansę na to, żeby z pełną mocą upomnieć się o nasze prawa. Nie czekajmy, róbmy to. Skrócenie żywotności luf przy steel shotach to jest jedna sprawa, tak, ale jest zupełnie inna balistyka, jest zupełnie inne zachowanie śrucin stalowych, jest zupełnie inne przekazywanie energii przez śruciny stalowe niż przez śruciny ołowiane. Słuchajcie, to nie jest tak proste, tak? Dlatego ja mam taki problem z tymi dokumentami, którymi posługuje się Unia Europejska, bo one przemilczają specjalnie te dane, które są dla nich niewygodne i to będziemy obnażać. Co z producentami amunicji? Z producentami amunicji będziemy rozmawiać w przyszłym tygodniu i w kolejnych, z tymi, którzy będą chcieli z nami rozmawiać. No, informacja na stronie PZU, że jest źle, nie są zachwyceni, no to jest wiadomo, tak, że nie są zachwyceni. Natomiast posłuchajcie, <clears throat> ja nie chcę, żeby to zabrzmiało w jakiś taki dziwny sposób, ale mam takie wrażenie, że są... W tej chwili w Europie mamy dwa rodzaje organizacji prostrzeleckich zrzeszających strzelców. Jedne to są takie, które są Organizacjami statecznymi, z długą historią, które żyją w tym systemie i które bardzo często spotykają się na lunchach z przedstawicielami Komisji Europejskiej, a po tych lunchach wychodzą, mówią, że no niestety nie dało się nic zrobić i musimy się zgodzić na kolejny kompromis, który tak naprawdę sprowadza się do tego, że odbiera się nam nasze prawa. I są inne organizacje, takie jak Firearms United Network, które do pewnego momentu starają się rozmawiać, a kiedy widzimy, że po drugiej stronie nie ma woli rozmowy, nie ma woli współpracy, to będziemy korzystali z każdego legalnego sposobu, który mamy pod ręką, żeby zastopować tego typu rozporządzenia. Po prostu. To jest nasza linia w piasku. Nie cofniemy się, nie możemy. Tu już nie ma miejsca na kompromis. Dobrze. W jaki sposób kluby mogą wspierać tą sprawę? Kluby mogą przyłączać się jako organizacje dotknięte w negatywny sposób przez rozporządzenie do tego protestu skierowanego do Trybunału Sprawiedliwości. Oprócz tego zawsze możecie i zawsze zachęcam zarówno osoby prywatne, jak i organizacje do zapisywania się do Firearms United Network, do tego, żebyście stali się pełnoprawnymi członkami, organizacje z prawem głosu na walnym zgromadzeniu, osoby indywidualne jako członkowie wspierający, do tego, żebyśmy rośli w siłę. Żebyśmy byli zrzeszeni pod jednym sztandarem i żebyśmy potrafili mówić jednym głosem. Tu naprawdę nie ma czasu ani możliwości, żeby ego co po niektórych działaczy blokowało inicjatywy, które się dzieją, a tak naprawdę służą temu, żeby bronić nasze prawa. Powtórzyć news dla tych, którzy nie znaleźli linka od samego początku. Tak, na podstawie artykułu 263 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej Firearms United Network oddaje rozporządzenie zakazujące stosowania amunicji ołowianej do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Innymi słowy, wstępujemy na ścieżkę prawną przeciwko Komisji Europejskiej, skarżąc rozporządzenie o zakazie stosowania amunicji ołowianej na terenach podmokłych. Dobra, co jeszcze? Co jeszcze wam mogę powiedzieć tego pięknego piątkowego wieczoru? Ile kasy będzie potrzeba? Nie potrafię powiedzieć. Stara zasada mówi, że przed sądami wygrywają ci, którzy mają lepszych prawników, a prawnicy kosztują. Na razie mamy zabezpieczone fundusze, żeby tych prawników opłacać. Natomiast Każda donacja, każde 5 zł przekazane dla Firearms United, czy ze strony osób prywatnych, czy firm, czy organizacji, czy strzelnic, na pewno zostanie wykorzystane w sposób prawidłowy. Nie proszę was jeszcze o te pieniądze, naprawdę. Na razie mamy sytuację pod kontrolą. Jeżeli będzie potrzeba, będę was prosił, żebyście nas wsparli. Natomiast koszty będą bardzo wysokie. Tak, mamy zaplecze prawników, mamy kancelarię, która nas reprezentuje. Jogi, czy zbieramy 1% z PIT-u? Wysłaliśmy dokumenty do KRS-u pod koniec stycznia z wszystkimi wymaganymi podpisami i załącznikami, ubiegając się o status organizacji pożytku publicznego. Do dziś nie mamy żadnej odpowiedzi z KRS-u, więc dopóki tej odpowiedzi nie będziemy mieli, nie zbieramy tego 1%. Miałem nadzieję, że uda się to zrobić w tym roku, ale to jest niezależne ode mnie. Dokumenty tkwią w KRS-ie i nie mam żadnej możliwości przyspieszenia ich procedowania. Co jeszcze? Dawajcie. No to, że KRS-owi się nie spieszy, to wiemy. W wielu innych sprawach im się też nie spieszy. Czy do pozwu dołączają się organizacje z innych krajów? Tak, oczywiście. Czechy, Hiszpania, Francja, Włochy, Niemcy, Irlandia. Mam nadzieję, że Szwecja, Finlandia prawie na pewno, Malta. Tak, jak zanim zaczęliśmy rozmawiać tutaj, to ja skończyłem poprzedniego streama, który był w języku angielskim dla wszystkich naszych pozostałych współpracowników spoza Polski, więc na pewno będą się przyłączały organizacje z innych krajów. Mam mieć kontakt z jedną z większych organizacji strzeleckich bodajże w poniedziałek czy we wtorek. Włosi na pewno też, Hiszpanie jak najbardziej. Także tak, tu idziemy praktycznie całą Europą. Tu nikt nie będzie maszerował sam. Mateusz, oczywiście, że zakaz stosowania amunicji ołowianej zaora strzelectwo w Polsce, ale tu nie chodzi przy całym szacunku o strzelectwo w Polsce. Tego typu zakaz zaora strzelectwo w całej Europie. I o to toczy się gra, tak? To, czy ubojka zakazuje rdzenia twardszego niż czy nie, to jest wtórne, bo zawsze ktoś ci powie, że można zmienić ubojkę, żeby dostosować się do innych przepisów, tak?
Więc tu naprawdę to trzeba zablokować u źródła i spowodować wycofanie tego rozporządzenia, a później wrócić do dalszego rozmontowywania dyrektywy na poziomie europejskim. To jest coś, czego wielu ludzi nie jest w stanie zrozumieć. Dopóki nie usuniemy dyrektywy z porządku prawnego europejskiego, zawsze będziemy narażeni na ataki. Ten dokument, dyrektywa Bieńkowskiej, musi po prostu zniknąć, musi odejść w niebyt. Dobra, co jeszcze? Definicja terenów podmokłych. Zobaczcie artykuły na naszych stronach, w naszych profilach. To jest definicja z konwencji Ramsara z 1972 roku. Każdy zbiornik wodny, słodko- lub słonowodny, stały lub tymczasowy. To jest definicja terenu podmokłego, która jest zastosowana w rozporządzeniu. Nazwa dokumentu, który zrobiła Unia Europejska, jest na naszych stronach. Wejdźcie na nasz profil na Facebooku, tam to wszystko jest wymienione, są linki do tej dokumentacji europejskiej. Tak, kałuża się łapie. No więc właśnie na tym polega cały problem, że de facto pod definicję terenu podmokłego można podciągnąć wszystko. Nie wypowiadam się na temat tego, na temat pojedynczych organizacji, które są w Polsce takie czy inne. Rozmawiamy ze wszystkimi, którzy chcą z nami rozmawiać, współpracujemy ze wszystkimi, którzy chcą z nami współpracować. Nikogo nie dyskryminujemy, nikogo nie preferujemy. Jesteśmy otwarci na współpracę ze wszystkimi. Natomiast tak, zgadzam się z tym, co napisał Adam na czacie. Tereny podmokłe są tylko początkiem. Jak wejdziecie na stronę ECHA, to są dokumenty tak zwanej fazy drugiej, gdzie są już zdefiniowane przepisy odnośnie strzelnic otwartych na terenach podmokłych, a w przygotowaniu są dokumenty fazy trzeciej, która ma pójść jeszcze dalej. W związku z czym jest to typowa dla Komisji Europejskiej taktyka salami, gdzie nasze prawa odcinane są po kawałku, I na początku mówi nam się, no dobrze, ale to chodzi tylko i wyłącznie o śrut na terenach podmokłych, później chodzi o amunicję na terenach podmokłych, później chodzi o strzelnicę na terenach podmokłych, a później chodzi o amunicję ołowianą w ogóle. I w ten sposób okaże się, że za 3 lata nie możemy w ogóle strzelać, bo nie mamy z czego strzelać, ani gdzie. Odnośnie wsparcia polityków się nie wypowiadam, bo o takich rzeczach nie mogę mówić publicznie. Dobra, posłuchajcie, kochani. Przepraszam za opóźnienie, które dzisiaj wystąpiło. Musieliśmy trochę namieszać z linkami. Pozwólcie, że skończymy na dzisiaj. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wysyłajcie je do Firearms, wysyłajcie je do mnie. Natomiast apeluję do Was jeszcze raz, jak tylko wyrzucimy dokumenty, podpisujcie je, przekazujcie do zaprzyjaźnionych stowarzyszeń, organizacji, klubów, związków, czegokolwiek. Zróbmy coś wspólnie i pokażmy Unii Europejskiej, że nie zgadzamy się na takie naruszanie naszych praw. Pokażmy im, że jest nas dużo, bo jest nas dużo. Zróbmy to. Molon Labe. Dobranoc, miłego weekendu.